Witam Państwa w poniedziałek, 15 dnia lutego. Z tej strony Daniel Kostecki. Obserwuję wykresy głównych par walutowych i tak też widzimy tutaj powrót do dolara. Ogólnie widzimy powrót do bardziej też i ryzykownych aktywów. Patrząc szeroko na cały rynek, inwestorzy zaczęli najprawdopodobniej ten tydzień od realizacji może częściowej zysków z ostatnich kryzysowych wydarzeń, jakie na rynkach miały miejsce, bądź też po prostu przeszli do zakładania, że banki centralne poprzez chociażby dzisiejsze dane, jakie poznaliśmy w nocy, czy to z Japonii, czy to z Chin, które były bardzo słabe, doszli do wniosku, że banki centralne wejdą do gry, no i chcą się pozycjonować już przed nimi. Stąd też na przykład osłabienie jena, franka czy też euro, bo jest tak źle, że banki centralne powinny wejść tutaj do gry. Zaczynamy od euro-dolara, który od strony technicznej pozostaje pod poziomem 1,1330, o którym była mowa wielokrotnie, również na codziennych spotkaniach porannych. I tak też para euro-dolar może tutaj zacząć zmierzać w stronę 1,1050, gdzie mamy pierwsze bardziej solidne miejsce wsparcia, natomiast o jakimkolwiek większym odreagowaniu moglibyśmy mówić dopiero w momencie wyjścia nad poziom 1,14. Póki co dość mocno korekcyjnie i tutaj też widzimy w tym ostatnim ruchu potencjalny układ 1, 2, 3, 4, 5. Także mamy tutaj realizację zysków i też ta realizacja zysków może następować chociażby po tym, co tutaj mogą Państwo obserwować, czyli po znaczącym wzroście liczby pozycji długich, spadku pozycji krótkich i wzroście pozycji długich netto na kontrakcie na euro notowanym na chicagowskiej giełdzie. Tutaj widzimy wykres kontraktu na euro, widzimy też liczbę pozycji krótkich, liczbę pozycji długich, inwestorów niekomercyjnych, a to wszystko w raporcie CFTC się znajduje. Także ci inwestorzy kolejny tydzień z rzędu skracali pozycje krótkie, dodawali pozycje długie i tym samym netlongi zdecydowanie nam wzrosły. Także teraz nawet i częściowo z tych netlongów mogłoby dojść do jakiejś krótkotrwałej realizacji zysków, ale widać, że coś się tutaj zaczęło dziać ciekawego, iż ta tendencja odwróciła się w ostatnich tygodniach. Natomiast są to dane oczywiście historyczne, pokazujące, jak ci inwestorzy już się wcześniej spozycjonowali. I to też między innymi odpowiadało za wzrosty na parze euro-dolar. Przejdźmy teraz do innych rynków, które znajdują się w ciekawym technicznie miejscu. Otóż dolar-frank, wręcz idealne tutaj wybronienie, jeszcze pozamykanie w świecach dziennych nad ekspansją 100%, czyli korekta prosta. Widzimy układ typu A, B oraz C. Możliwy układ korekty prostej na równości ruchów spadkowych, czyli równość ruchów korekcyjnych, dość ładnie zaprezentowana i teraz wyjście nad ostatnie wsparcia które miały być miejscami oporu, ale w korekcie prostej one powinny pęknąć i rynek powinien wyjść na wyższe poziomy. No i teraz w kontekście też możliwych przyszłych działań Europejskiego Banku Centralnego, jeżeli EBC wejdzie z większym programem QE, czy też z cięciem stóp procentowych, to Bank Szwajcarii powinien działać jeszcze bardziej, tylko po to, żeby kurs eurofranka nie zanurkował. Eurofrank powinien iść mimo wszystko do góry, więc Bank Szwajcarii tutaj może wyjść i zrobić więcej niż zrobiłby EBC, tylko po to, żeby frank do euro był nadal tańszy. Czyli to jest taki wyścig pomiędzy tym, co zrobi każdy kolejny bank centralny. A jeżeli Bank Szwajcarii miałby tutaj wyjść i wyprzedzać działania EBC, no to wtedy też dolar frank mógłby zacząć powracać po prostu do trendu wzrostowego, ponieważ od strony technicznej ładnie zostało wybronione wsparcie w postaci ekspansji 100% i być może zakończona korekta prosta ABC z ogromnego interwału czasowego. Proszę zobaczyć, że to jest praktycznie wykończenie korekty nawet z wykresu tygodniowego. No i podobna historia na dolar jenie. Tutaj już coraz więcej się mówi o tym, że Bank Japonii także może zacząć interweniować, czy to bezpośrednio na rynku, czy na samym początku słownie. Już tutaj 11 lutego mieliśmy pierwszą tego typu sytuację w bardzo szybkim tempie wzrostu ponad 200 pipsów i teraz od tego czasu rynek podąża do góry, w efekcie czego można tutaj by spodziewać się też zakończenia układu typu korekta ABC. Tak jak wcześniej było to wspominane, dla niektórych mamy tutaj formację głowy i ramion z linią szyi w okolicach 115,80, a gra na mocnego jena na podstawie tej formacji to byłaby gra przeciwko bankowi centralnemu, więc dość odważnie. A na razie mówi się coraz więcej o tym, że Bank Centralny Japonii, Bank Japonii może wejść do gry. I para funt-dolar, ta w zasadzie zachowuje się bardzo spokojnie. Niewiele się tutaj na funt dolarze dzieje. Może dlatego, że zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Wielkiej Brytanii oczekiwania co do przyszłych stóp procentowych są w zasadzie takie same, czyli brak zmian. Jeżeli popatrzymy sobie na krzywe oczekiwań co do przyszłych stóp procentowych, to one są po prostu płaskie. Tak? W jednym i drugim przypadku w terminie dookoła roku, a być może nawet lekko nachylone na tę chwilę. Także mamy do czynienia z bardzo podobnym zapatrywaniem się inwestorów w krótkim terminie co do stóp w Stanach i Wielkiej Brytanii, w związku z czym ten czynnik na tę chwilę nam odpada, a od strony technicznej funt dolar pozostaje pod oporem 1,4490 i 1,4544, taka strefa oporu wciąż utrzymująca notowania. Natomiast coraz ciekawiej dzieje się na walutach surowcowych, które właśnie też ze względu na dzisiejsze umocnienie juana, chińska waluta zyskiwała do dolara ponad 1% dziś o poranku, więc tutaj też dość duże zmiany. I te aktualnie waluty surowcowe odetchnęły nieco z ulgą i mamy w tym momencie wyjście nad strefę oporu na parze AUD-USD. Co ciekawe, tutaj widzieliśmy to tempo przyrostu netlongów na eurodolarze, ale też mamy dość spore tempo wzrostów pozycji długich na dolarze australijskim. Także inwestorzy już tutaj dawno temu na kontrakcie terminowym przestali podążać za tym rynkiem, a wręcz dołek, ten, który wystąpił kilka tygodni temu, wybierali tylko po to, żeby angażować się jeszcze bardziej w pozycje długie. Czyli widzieli tutaj Państwo, rynek zrobił nowy dołek i zaczęło się od tego czasu zmniejszanie pozycji krótkich, a dobieranie pozycji długich. I mamy też bardzo dużą dysproporcję pomiędzy net longami, które są najwyższe od czerwca 2015 roku, jak i same pozycje długie też są największe od 2015 roku, od połowy 2015 roku. No i jeżeli tak to by miało wyglądać, no to Australijczyk tutaj miałby szansę wzrosnąć w stronę przynajmniej 0,7274, gdzie mamy kolejną potencjalną strefę oporu, zwłaszcza jeżeli uda się wybronić strefę, którą tutaj widzimy, 0,7150, 0,7106, czyli strefa oporu wielokrotnie trzymająca rynek, teraz została pokonana, więc istnieją szanse na to, że notowania Australijczyka właśnie będą podążać na wyższe poziomy. Widzimy też te potężne, długie cienie, czyli wybieranie ze strefy wsparcia, która była wcześniej zarysowana. I również takie wybieranie mieliśmy na dolarze nowozelandzkim. Tutaj jest ta strefa wsparcia jest w tym momencie wybroniona i teraz rynek powoli nad nią wychodzi, więc tutaj też istnieje szansa wzrostu w okolicy 0,6830, gdzie mamy pierwszy bardziej znaczący opór. Zerknijmy jeszcze na USD CADA, bo tutaj Kanadyjczyk też jest nieco mocniejszy, zwłaszcza przez te ostatnie wzrosty w cenach ropy naftowej i zatrzymuje się po raz kolejny, jak to miało miejsce wcześniej, na wsparciu wynikającym ze zniesienia 50%. Akurat co do Kanadyjczyka można mieć w tym momencie mieszane uczucia, bo on już od decyzji Banku Kanady przestał korelować z notowaniami ropy, bo Bank Kanady wtedy, jak byliśmy tutaj na USD CADzie, stwierdził, że generalnie celem dla Banku Kanady jest inflacja, a nie PKB. Tym samym oddzielił notowania ropy, które wpływają na niski poziom PKB ze względu na niższe zyski płynące z całej branży, od kursu. Kurs w tym momencie zaczął żyć własnym życiem i tym samym bardziej Bank Kanady skupił się na inflacji niż na PKB, więc ten czynnik ropy został przekreślony praktycznie, dlatego taka dywergencja nam powstała. Więc jeżeli ropa miałaby zacząć jeszcze bardziej odbijać, tym samym Kanadyjczyk powinien jeszcze więcej zyskiwać. Także tutaj akurat mamy mieszane uczucia co do USD CADA, ale gdyby zdarzyło się, że rynek zajdzie poniżej 37,70, wtedy też nowe dołki byłyby jak najbardziej prawdopodobne. Na razie jesteśmy na wsparciu i warto ten obszar obserwować. I teraz przejdźmy już do samych surowców, gdzie także widzimy właśnie odwrót od takich surowców, które były kryzysowymi surowcami, czyli odwrót od rynku złota, przynajmniej korekcyjny, dlatego że z tego punktu widzenia falowego, widzimy tutaj korekcyjną czwórkę. Od dołka możemy to policzyć jako 1, 2, 1, 2, 3, teraz 4, czyli korekcyjna fala czwarta, testująca nam z drugiej strony pokonaną linię trendu, testująca obszar 26,38,2% i z tego też miejsca według teorii fal powinniśmy jeszcze zacząć obserwować ruch wzrostowy, przynajmniej z tego obszaru. Podobnie zresztą na srebrze, które także testuje linię trendu, jaka została tutaj przełamana, więc też jest to dość istotne wsparcie. Natomiast notowania ropy te pną się trzeci dzień z rzędu w górę i jeżeli chodzi o baryłkę Brent, tutaj mamy potencjalny układ korekty prostej, linię trendu poprowadzoną po tych ostatnich wierzchołkach. Gdyby ona została pokonana, moglibyśmy zobaczyć wzrost w stronę 38 bądź też 40 dolarów za baryłkę typu Brent. No i również optymizm zawitał na parkiety giełdowe. Widzimy japońskiego Nikkeia, jak jest notowany, jak był notowany w zeszłym tygodniu, a także jak jest notowany obecnie, czyli Nikkei, który dzisiaj dość znacząco zyskiwał i całą tą lukę wcześniejszą zakrył. Także mamy bardzo gwałtowny zwrot na japońskim indeksie, również poniekąd oczekiwania na dalsze działania Banku Japonii. W związku z tym wciąż bazowym scenariuszem pozostaje scenariusz, mieliśmy tutaj do czynienia z korektą typu A, B oraz C, gdzie jeszcze tutaj widzieliśmy ruch typu 1, 2, 3, 4, 5, wykończenie pełnej korekty prostej. Natomiast potwierdzeniem będzie pokonanie linii poprowadzonej po szczytach fali drugiej oraz czwartej, aby taka jeszcze większa fala wzrostowa na Nikkeiu mogła się pojawić. Natomiast do istotnego miejsca powoli zaczyna docierać niemiecki indeks DAX, dlatego że mówimy tutaj o linii poprowadzonej po szczytach fali drugiej oraz czwartej, podobnie jak na Nikkeiu. Fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Na wykresie tygodniowym również wielka korekta typu A, B oraz C, więc jeżeli zostanie pokonana ta linia poprowadzona po szczytach, istnieją szanse na jeszcze większą korektę na niemieckim DAX-ie. Natomiast na S&P 500 takim najbliższym celem dla tego odbicia jest kanał trendowy. Kanał trendowy, który nie został jeszcze przetestowany, a powinien być przez falę czwartą testowany, czyli kanał też poprowadzony po szczycie fali drugiej oraz właśnie jeszcze Nie ma tutaj fali czwartej, natomiast kanał jest wyrysowany po dołku fali pierwszej oraz trzeciej, więc powinien dotrzeć nam rynek do linii równoległej poprowadzonej po szczycie fali drugiej. Taka jest zasada w kanałach trendowych oraz w falowości, także to jest ten najbliższy cel, a koniec końców w długim terminie również to wszystko wygląda na wielką korektę typu ABC, a z wykresu miesięcznego na wielką falę czwartą, czyli mówimy sobie tutaj o impulsie ABC korekta pędząca, fala druga, fala trzecia, ABC, fala czwarta, więc tak to by mogło wyglądać na amerykańskim parkiecie na tę chwilę. Natomiast na WIG-u 20, tak jak i w ostatnim czasie wspominałem, możliwe odbicie do zniesień 23,6, a także nawet i 38,2%, także korekcyjnie na warszawskiej giełdzie również.